Na podłodze leży łoś, łosia strasznie złości coś.
To jest
Na śniadanie nie zjadł trawy, ciągle w stronie od zabawy.
Dobra, już
No co tu chodzi? Myślałem, że na tej kamerze są kosmici, bo w wyszukiwarce wpisałem kosmici na kamerze i wyskoczyło mi to. Ja wpisałem reptilianie. <laughs> A tu chłop mówi, jak działa kamery monitoringu z rozdzielczością Full HD naszej firmy. <laughs> Czy jakaś firma dodała przykład, jak kamery działają, no to ludzie myśleli, że to UFO jest. Ja też myślałem, kurwa, czemu tu jak się pisze, ja wpisałem, czy kosmici istnieją, taki film mi wyskoczył. Zobacz to, patrzę.
Oto buldożer w akcji. A oto żywy buldożer w akcji. Może pracować w każdych warunkach, w lesie, na łące, w błocie i w twardym gruncie. Jego ryj doskonale przystosowany jest do rycia w ziemi, niczym pług rozpruwa glebę, wyszukując w niej smakołyków do zjedzenia. Utrapienie rolników, sprzymierzeniec leśników. Gdy ten ryj, żywy taran, ozdobić wystającymi kłami, zamienia się w śmiertelną broń.
O ja pierdolę.
Nawet wilki czują przed nim respekt. Dziki aktywnie się bronią i nierzadko zadają drapieżnikom śmiertelne rany. Dorosłe, silne samce są dla wilków nie do upolowania.
Patrz, ile wilków się boją dzika jednego.
Odnotowano nawet przypadek zabicia niedźwiedzia przez broniącego się dzika. Dzik jest dziki, dzik jest zły. W rzeczywistości częściej to dziki uciekają przed nami niż my przed nimi, na przykład na drzewo, tak jak chce poeta. Jednak przyparte do muru rzeczywiście mogą zamienić się w dziką, złowrogą bestię. Mają siłę i narzędzia potrzebne do zabicia przeciwnika. Ich wystające kły mogą rozpruć człowiekowi udo czy brzuch wraz z tętnicą, co zazwyczaj kończy się tragicznie.
O Boże.
Nie musimy więc jechać na safari, by poczuć dreszcz emocji. Wystarczy iść do naszego lasu i stanąć oko w oko z odyńcem czy dziką lochą. Zjadają też jaja, pisklęta, a nawet padlinę. W zasadzie ciężko wymienić coś, czego...
Dziki jaja składają?
Zjadają też jaja, pisklęta, a nawet padlinę.
Aha, zjadają. <laughs> Słyszałem, składają, a nie zjadają. Że dziki składają jaja.
W komentarzach niektórzy z Was prosili mnie o odcinek przedstawiający sytuację odwrotną, czyli film o zwierzęciu, które jest naszym rodzimym gatunkiem,
U mnie na wsi w okolicach łosie ludzi jedzą? Nie, u mnie na wsi w okolicach Łodzi łosie są. A. <laughs>
a które stało się inwazyjne na innych kontynentach.
<laughs> Jak u ciebie na wsi łosie jadły ludzi, to przecież akcja by była.
Uznawany jest właśnie za gatunek inwazyjny.
Inwazja łosi. I ludzi jedzą na wsiach.
Obszar zielony na mapie to pierwotny i naturalny obszar występowania dzików.
Co za głupota.
Seledynowy to miejsca, gdzie dzik został sprowadzony przez człowieka.
Sołtysa ostatnio pierdolił łoś. Co ty gadasz?
To, że dzik żyje na wolności i dobrze sobie radzi w Ameryce Północnej, Południowej, Australii czy Papui Nowej Gwinei, świadczy o
Mój Boże. No.
Leczenia i nic się złego nie dzieje, to można zacząć od telefonicznej kontroli. Z tym, że
Ale się patrzysz, jak Jasper na szocie z pomidorówką. Muszę to zobaczyć. Jak ja wyglądam. Jak jadą tym autem.
w trakcie leczenia i nic się złego nie dzieje, to można zacząć od telefonicznej kontroli. Z tym, że w okulistyce wizyta telefoniczna w trakcie leczenia i nic się złego nie dzieje, to można zacząć od telefonicznej.
O, tu. Serio to ciekawe, gdzie ten łoś jest.
Так он маленький еще. Ручки тонкие, только начали расти.
Kurwa, czekajcie. Masakra. W takim czymś będzie łoś? O kurwa!
Kurwa.
Patrz jakie auta, taki łoś jest. To łosie są przecież gigantyczne. To się nie dziwię, że ci sołtysa zjadły. No a nie ktoś napisze, że <laughs> u was na wsi łoś zjadł sołtysa. <laughs> Dobra, jest.
Tak wylizałem tobie rowa, patrz, pyk. Właśnie.
Czemu on od razu każdego zmutował?
Łoś? No co ty gadasz, nie wierzę w to. Discord nic nie opowiedział, Discord ma wyjebane, mordo.
<laughs> Nie wierzę w to. Łoś, no co ty gadasz?
2-1 sowa, nie wiem, co jest złego w tym, że masz dwóch dobrych i... Nieważne.
On zawsze w takie głupoty, wiesz.
Wszystkich, którzy się normalnie... Dla mnie nie ma znaczenia, jakiego jesteś koloru, czy nie wiem, skąd jesteś.
To ma właśnie znaczenie.
Dla mnie liczy się to, jaki jesteś, kurde.
Ask. I did ask before. I asked.
Aha, bo ona jest jakaś ten, z zagranicy. To jest transwestyta?
He wants to play solo, yeah. He's shy and he said he wants to solo. Yeah, I know, guys, don't ask him. Don't ask him, please.
W dupie mam, że mnie przeprasza teraz.
You are like, no, I'm not like Mammon. I don't ban people. I'm toxic, but I don't ban people.
Ale zbanowałem mordeczko czat, bo mnie czat zdenerwował, a nie tamto, tak? Bo czat po prostu się nie umie zachować.
Mi się wydaje, że to jest chłop.
Ja pracowałem już mordeczko sobie w kilku punktach, to znajomego sobie robiłem, a to sobie coś tam, wiesz, ja mam kilka...
Yeah, I know, it's not nice when people keep telling me ask him, ask him.
Powiem ci tak, ja jestem osobą, która się nie nudziła w życiu,
<laughs>
Match found.
tak? Jak weszły tylko te kursy, mordo, ja ci powiem tak, jak weszły tylko te kursy w pośredniaku, ja sobie robiłem tego tylko ile mogłem, bo było to za darmo, jeszcze dawali ci pieniążki, nie wiem, czy ty to robiłeś. Na przykład zrobiłem sobie kurs na wózki widłowe i jeszcze za ten kurs, który zrobiliśmy, zapłacili nam tam 400 coś złotych.
I inwalidzkie jeszcze.
Nie dość, że zasponsorowali nam kurs, dali nam papiery, wyrobili nam wszystko, to jeszcze nam zapłacili 400 złotych za to. Ile, czyś artysta, ile ty zarabiasz? No to grubo zarabiasz. U nas tyle co masz, to u nas na folii zarabiali goście. W fabryce, w której folię produkuje się, rozumiesz? Chłopy po tyle zarabiali, a ci co byli dłużej, to nawet po 9 koła. 7, 8, 8 koła na wózkach, ładnie. Za granicą można bardzo ładnie dostać na wózkach widłowych na magazynie, no nie?
Siema, precel.
Tylko że u nas jest problem... Spoko, u nas jest problem o tyle z tym, że nie wiem jak... Nie wiem, ale kiedyś, powiem wam tak, w momencie, kiedy my sobie wyrobiliśmy ze znajomymi, właśnie poszliśmy na ten kurs i wyrobiliśmy sobie kurs na wózki widłowe, my żeśmy chodzili
Artysta dla jaj napisał, że 7800 na wózku widłowym zarabia, Mammon to wierzy i mówi jeszcze, że ktoś 9000 zarobił.
firm i magazynów, tak?
Hostile raid. Kill her before she brings this whole place down on top of us.
Różne tam jakieś magazyny. No i żeśmy chodzili, wy rozumiecie, że tam 200 firm, co żeśmy się przeszli, to chyba tylko w 30 mieli wózki widłowe? Tak to paleciaki wszędzie. Masakra jakaś. Weźcie, kabanujcie za te łosie, kretyni. Bo zaraz wszystkich wypierdano, nie? Znowu.
<laughs> A co ktoś napisał? Ktoś napisał przyjemna sytuacja z tymi łosiami.
Why did you step? Explain me. Why did you step if you see me walking? You want to lose? Just surrender. Next round.
A wcześniej było, ty wiesz coś o tych łosiach, bo widzę, że ludzie piszą u mnie też 3 osoby zabił i czwartą zranił jeden łoś. Ja piszę teraz tak, Mammon, ty przeżywasz grom internetem, a ludzie są <laughs> zjadani przez łosie w Polsce.
Last player standing. Spike down A.
Była ta saga.
Chłop dostał bana za... Mammon, ty przeżywasz grom internetem, a ludzie są zjadani przez łosie. Bana dostał.
Fajnie się grało. Są już tym zmęczony.
Mammon, ja nigdy cię nie ugryzł łoś, to się nie wypowiadaj, bo nie znasz życia. <laughs> Co głupota. A ten top 1 gifter napisał: Mammon, o co chodzi z łosiami? Zaatakował cię, on zaraz bana dostanie.
O, czyta o tym łosiu. Łosie to nic, u nas w mieście to żubry <laughs> zamieszkały w parku, stryj już nie wróci. <laughs>
Short, short one.
Short. Short. Napiszcie, że short to było ciało sołtysa, jak <laughs> łoś go przegryzł.
Dobra, to żebyście nie płakali. Wypielam słowo łoś teraz niukiem i dostaniecie bana wszyscy. Chcieliście, macie. Tylko zobaczę, jak to było, poczekajcie. Na Discordzie, jak to się pisze.
Last player standing.
On zablokował.
Spike down A.
Chcieliście, to macie.
On zablokował słowo łoś. Piszemy jakieś głupoty z tym łosiem, ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę. O. <laughs> To jest debil. Słowo łoś zablokował, no. To jest hit.
I'm dumb, but you are banned. You are the man who will get banned for what you typing, bro. Trust me, you will get.
<laughs> Nie mogę. Na podłodze leży łoś, łosia strasznie złości coś. Na śniadanie nie zjadł trawy, ciągle w stronie od zabawy.
Dobra, dobra.
U nas typ na magazynie ma ksywę łosiu, niezły skurwiel, ale on ludzi chyba nie zabija. Ty, chłop ma VIPa, 5 miesięcy suba i dostał bana za jakie łosie.
Twoja mama ci na pewno poleci, mi polecała, wiesz, mordko.
Dobry fotel, wózek ktoś poleci. Teraz jacyś niewinni widzowie, co piszą, o co chodzi z łosiami, dostają bany u niego.
No wychyl się.
O, Michol! Ja dostałem timeout na 24 godziny. <laughs> No widzisz, a masz sub top jednego giftera. I czy to ma sens? Jak za łosia dostajesz bana na jeden dzień?
A, w ogóle jeżeli zastanawiacie się, czemu mam nick Paulinkowy Woj, to graliśmy z Sini normalki i poddymiłem. Gruby chłop z tłustymi włosami. Masz tłuste włosy, ziomuś? No to może umyj sobie. Chcesz, to ci kupię szampon. To nie wiem,
Ta, mówi to Mammon, co jak grał w tego RLCrafta, to miał włosy jak Hugo, takie dwa wystające, jak miał tą czapkę założoną. <laughs> On mówi, że jak ktoś ma tłuste włosy, to niech szampon użyje. <laughs> Ostatnio się nie obrabiała ci dupę u tej e-konfidentki Tubsona, co o tym myślisz?
Nic nie myślę, ja nie myślę o kretynach. Odbanuj, odbanuj tych ludzi, co tam pobanowałeś za tego łosia czy coś. Ja się po prostu też denerwuję czasami, mordeczkę, jakbyś mu właśnie kaga to subek dostał.
Jakiś chłop się zapyta tej moderatorki, o co chodzi z łosiami. Przecież ona nawet nie wie. Robot tylko dostał polecenie, żeby banować za łosie i banuje. Ta Mercy odpisała, podobno ludzi zjadają, czy tam sołtysa wie.
Ci jego moderatorzy mają coś z głową, ostro. Ta Mercy banowała ludzi ze słowo łoś, a teraz pisze Any Łosies. Ale zabawne. A pisze, że dostał bana za boosting, że bana za boosting dostał, <laughs> napiszcie to. Mi się wydaje, że on nie ogląda.
No niestety muszę kompa zrestartować. ZW.
Koniec streama.